Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Drodzy przyjaciele, cieszymy się, że możemy Was ponownie powitać i jesteśmy pewni, że wybrany dziś temat jest bardziej aktualny niż kiedykolwiek. W końcu nie ma wątpliwości, że odpowiednio dobrane części zamienne wysokiej jakości SA kluczem do udanej naprawy samochodu. I rzeczywiście, jeśli spojrzeć na liczby, ujawnia się przerażający obraz, według różnych szacunków ilość podrobionych części zamiennych na rynku rosyjskim wynosi od 5 do 10% całego rynku części zamiennych, a tylko w 2020 roku nasi rodacy wydali co najmniej 27 miliardów rubli na takie części zamienne. Ponadto, według statystyk WHO, każdego roku 1,5 miliona osób zostaje rannych z powodu obecności podrobionych części w samochodzie. Części zamienne montowane w samochodach SA następujących typów: oryginalne, produkowane bezpośrednio przez producenta samochodu, Peugeot, Renault itp. Lub na jego licencji. Nie jest tajemnica, że zazwyczaj sam producent samochodu nie produkuje niektórych części, wybierając zakłady i urządzenia zapewniające odpowiednia jakość i ilość. Analog lub po prostu analogi. Często SA to również części wysokiej jakości, zasadniczo niewiele różniące się od oryginału, ponieważ ich produkcja może odbywać się nawet w tych samych fabrykach. Istnieje jednak wiele firm producentów analogów i tutaj trzeba być specjalista, aby znać i rozumieć jakość poszczególnych części. Oczywiście wśród analogów znajdują się również części o bardzo niskiej jakości, które w istocie nie są lepsze od podróbek. Regenerowane, zazwyczaj drogie części zamienne, wtryskiwacze oleju napędowego, turbosprężarki itp., które zostały naprawione przez producenta zgodnie z jego technologia, licencja lub przez producenta zewnętrznego i które stanowią w pełni sprawna część zamienna o nieco zmniejszonych zasobach, a tym samym obniżonych kosztach. Podróbki lub podróbki, części zamienne producentów zewnętrznych próbujących kopiować oryginalne części lub analogii jakości. W tym przypadku wygląd i opakowanie SA kopiowane, ale sama część zamienna jest kopia o wyjątkowo niskiej jakości. Używanie podrobionych części zawsze stanowi zagrożenie dla życia i zdrowia ludzkiego, szczególnie jeśli SA to części układu hamulcowego lub silnika. Takie części SA w stanie wyłaczyć całe jednostki lub systemy samochodu. Podróbki SA wykonane z najtańszych materiałów, a zatem ich zasoby SA znacznie niższe.
Ponadto część może po prostu nie pasować do samochodu. A jeśli mówimy o pojazdach użytkowych, korzystanie z podrobionych części zawsze wiąże się z ryzykiem strat finansowych. Najczęściej podrabianymi częściami są te, które wymagają okresowej lub systematycznej wymiany, filtry oleju, powietrza, paliwa i kabinowe. Oleje silnikowe, a także inne płyny do konserwacji samochodu, tarcze i klocki hamulcowe, części elektryczne, paski, zarówno paski napędowe, jak i paski rozrządu, pompy płynu chłodzącego, części sprzęgła, amortyzatory i części zawieszenia, pióra wycieraczek szyby przedniej. Główne znaczniki, na które należy zwrócić uwagę, to koszt, oryginalna część nie może być zbyt tania, opakowanie, słaba jakość poligrafii. Zastosowanie czcionki, brak numeru seryjnego, nazwy kraju produkcji, brak hologramu, naklejki, kodu kreskowego lub kodu bezpieczeństwa. Wszystko to powinno ostrzegać podczas dokonywania zakupu, wygląd samej części, nie powinno być żadnych wad na powierzchni, nierówności. Słabej obróbki spoin i połaczeń, zadziorów, wiorów, źle uformowanych plastikowych form, miejsce zakupu, istnieje oczywista różnica między zakupem na rynku lub platformie internetowej w porównaniu ze sprzedawca, który jest przedstawicielem marki, w tym oryginalnej, i posiada odpowiednie certyfikaty. Kupując części zamienne, należy kierować się następującymi zasadami: części od oficjalnego sprzedawcy SA tej samej jakości, ale SA droższe niż ich rzeczywista cena, części z serwisu samochodowego SA droższe, ponieważ taki serwis nie ma własnego magazynu i kupuje je na boku, dodając swój interes do kosztów. Części w sklepach można znaleźć taniej, ale sklep zaniedbuje jakość na rzecz ceny. Kupując części na własna RIK, w tym online, ludzie nie są w stanie ocenić ich pod kątem podróbek i lub niskiej jakości, zgodności z konkretnym samochodem, a także gubią się w liczbie analogowych firm, a na koniec muszą uczyć się na własnym doświadczeniu, czasami przepłaka jak ten dwa razy za tę sama część. Okazuje się, że albo trzeba być specjalista, albo po prostu zwrócić się do wyspecjalizowanego serwisu samochodowego, który posiada własny magazyn części zamiennych. Na przykład nasze centra serwisowe utrzymują wystarczające zapasy części i stale oceniają ich jakość. Przechowujemy części z różnych segmentów cenowych, na przykład zarówno niedrogie, ale sprawdzone analogi, jak i oryginalne części zamienne. Nie jest dla nas korzystne dostarczanie klientowi części, która szybko ulegnie awarii, ponieważ będziemy musieli ją wymienić w ramach gwarancji. Dlatego korzystniej jest skorzystać z gotowej usługi z gwarancja jej wykonania, niż tracić czas na poszukiwanie i wybór części zamiennych. Kontaktując się z naszymi centrami serwisowymi, można mieć absolutną pewność co do jakości części zamiennych i tego, że SA to rzeczywiście oryginalne produkty.
Centra serwisowe działają po wcześniejszym umówieniu, numer telefonu 330 do 310. Pozostaje tylko dodać, że Technofrans to trzy centra serwisowe, przyjazny personel, wygodna poczekalnia, ogromne doświadczenie w wykonywaniu prac, profesjonalny sprzęt, wszystkie niezbędne części zamienne w magazynie, gwarancja na części zamienne i wykonane prace.